Siemaneczko panowie, jest godzina trzynasta trzydzieści, poniedziałek. U mnie jest kolejne odrobaczenie. Wczoraj wieczorem minęło równo dwa tygodnie. Nie odrobaczałem ich na wieczór, bo dałem im rano jeść. I przygłodziłem je troszkę. Odrobaczam takim czymś. Dolewam troszkę wody. Daję troszkę mniej teraz karmy. Ważona. Dawałem dwa i pół, a teraz dałem dwa dwieście. Panowie, wlewam normalnie, wiecie jak to się robi. Normalnie na karmę. Na karmę. I mieszamy. I mieszamy. Z dziesięć minut postoi. Zrobiłem im trzy takie wiaderka. I będę miał taki odrobaczone. Środek kupiony z targowiska miejskiego w Elblągu, czy tam obojętnie gdzie. Nie pamiętam jak to się nazywa. Mała fioleczka. Eee, tu już mam wiadro kolejne. Mała fiolka. Eee, coś takiego, zobaczcie. Kupujesz na rynku dwadzieścia złotych, czy tam ile, nie wiem. Naly chyba się nazywa. Nie będę tego reklamował, żeby później coś się komuś nie stało. Nie pisać co to, po co, na co. Zapytać się na targowisku miejskim albo u weterynarza, co dać na odrobaczenie. Można dać tabletki, ale powiem wam tak, tabletki to bym musiał wszystkim dać. Po dwóch tygodniach trzeba powtórzyć, ale jak tam się parę godzin będzie później, to się nic nie stanie, jak nawet. Dobra, ja potrzebuję rękę. Prawdopodobnie coś do mnie doleciało, jakiś wariat ciemny, bo siedzi na klapie, chyba że to z oblotu wczorajszego. Zobaczymy, dogramy, zaraz do nich idziemy karmić. Zobaczcie, tak to wygląda. Tu jeszcze jest troszkę, to wlejemy, żeby nic nie ten. Dobra, pauza. Jestem, panowie. Dostałem od Jarka jeszcze gwizdek, zaraz wam pokażę jaki. Ostry jest. Damy im pierw wody, ale jakaś groszka wróci, ale to nie jest z lotowanych gołębi, która mają wodę. Chodź, ale są głodne. Zjeżdżać, zobaczcie. Chodź, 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 chodź. Zaraz przyjdzie. Chodź, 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 chodź. Jest. Chodź, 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 chodź. Po wczorajszym oblocie. Oblocie, ganianiu. Dobra, wchodzimy, zobaczymy, czy mają wodę. Ale musimy im karmiki pierw wyczyścić. Mają tę wodę. Głodne są, głodne są, bardzo są głodne. Te też. Te mają wodę? Te mają wodę. Jak tam nasz wiedeński nowy?
Oj, tu jeden skoczył, patrzę, jest jeszcze jeden tutaj. Gdzie jest ten wiedeński? Ciekawy taki. O, tu jest. Zobaczcie. Malutki. A mój tygrysek jest tutaj. Będę je parzył. Ona była strasznie osrana, wykąpałem ją. Czekajcie. Tego ciemnego. Co to jest? A, i... Mają wodę? Mają wodę. Zaraz wam dam. Wszystkim wam dam. Dzisiaj odrobaczenie, dziewczyny. Zgaszę światło. A te mają wodę? Też mają. To niepotrzebnie nosiłem. Też mają, ale mają mało. No mają mało. To dolejemy im. To jakaś cela, widzę, się rozwaliła. Ta cela się rozwaliła. Ja to miałem tak zrobione. Coś tutaj nie tak jest. Dobra, może, może być. Dobra, damy im tylko wodę i zaraz później zgonimy tylko te i puścimy na zaciąg. Na zaciąg puścimy. Mam trzy... No co on wyszedł? No gdzie ty? Tygrysek. Do siebie. Do siebie. Do siebie szybko. Damy im tu wodę. A to wodę później damy. Panowie, mam taki gwizdek. Zobaczcie, elegancki, ale bardzo mocny. Ale będzie jazda. Na jastrzębia dobry, panowie, na jastrzębia dobry. Złapiemy tego ciemnego, bo on tu wskoczył do pocztowych. Dobra, co? Idziemy po karmę. Nakarmimy ptaszki po kolei. Zobaczycie. Później puścimy sobie świry. Przyjdę to karmiki im wyrzucimy. Karma jest przyrobiona. Przerobiona na odrobaczenie. Przegryzła się na pewno z piętnaście minut. O piętnastej trzydzieści jestem tam umówiony. To wyrobimy się. Te już też nakarmiłem. Psy nakarmione, nakarmione.
To też są głodne, to pierw wejdziemy do tych. Głodne. Co to za para? Zobaczymy, czy dobrze siedzą. O Jarek, dobrze, bez obrączek. Elegancko. Później, dzisiaj nie, ale jutro już się zamykam w gniazda, mam te miseczki i będzie dobrze, będzie pan zadowolony. Ale gwizdek to muszę gdzieś sobie na szyję albo gdzieś, bo już go zaraz, już go gdzieś posiałem. Już go nie ma. Mam. Dobry. I będą spadać. Dobra, pauzujemy, idę po karmę. Dobra, panowie, wjeżdżamy do pierwszych pocztowych. Jajko mamy jedno. Mamy drugie jajko, mamy dwa jajka. Panowie, jajka mamy. Jajka mamy, kurwa, jajka. Jarek, jajeczka mamy. No i dobrze, dwa jajka są. Pomalutku. Dobra, poszło. Panowie, jajka mamy. Pierwsze mamy jajka. Zobaczcie. Zajebiście. Są jajeczka. Jarek, jajka są. I tam są też jajka. Muszę zobaczyć, która to para. I zamknę je. Jutro pozamykam. Wodę mają? Nie wiem, czy wodę mają. Mają. Jajka i tam są jeszcze. Zobaczcie. Pierwsze jajka. Błażejka. Dobra, ja uciekam, niech one sobie jedzą. Już ich nie będę. Są drugi raz odrobaczane. Co, gdzie ta samica nasza? O, jest tutaj pierwsza. Zobaczcie, cały czas przy tym samym jest. Po lewej kopłowego. O. Dobra. Zupa z bobra. Mają przyjść mrozy, panowie, a tu jajka mi złożyły. No i dobrze. Ładnie sobie jedzą. Przygłodziłem troszkę. Dzisiaj odrobaczenie o godzinie czternastej. Dobra, ja już później przyjdę do nich, zobaczę, jakie tam na jajka. Postaram się pozamykać. Jajka pierwsze. W szoku jestem. To dobrze się poparzyły, widziałem. Zobaczymy wieczorem, jak one tam będą siedziały. Dobra, uciekamy teraz dalej, pauzujemy. Panowie, zobaczcie, jakie tygryski głodne. Dobrze, dobrze, niech sobie jedzą. Specjalnie troszkę przygłodziłem. Wyjedzą wszystko, ale te też są głodne troszkę. Tu damy jeszcze wodę, bo pocztowy muszę wodę nalać. I później je zgonimy.
Będą fajnie odrobaczone. Podwójnie. Tu wysypiemy to. Odejść. Odejść, dzieciaki, bo tu macie pod spodem. Kurczę, coś się zahaczyło. Dobra, zobaczcie jak jedzą. Nie, one nie są tak mocno głodne. Idziemy do pocztowych. Pocztowe będą mocniej głodne. Czekajcie, ale dam pauzę. Wodę przyniosę. Dobra, wszystkim nasypałem. Jeszcze zostawiłem troszkę dla gdańskich. Zobaczcie. Nie ma nic, wszystko jest. Zobaczcie. Zjedzą wszystkie na pewno. Później jeszcze dołożę. Jedzą bardzo ładnie. Samce. Któryś jest na półce. Nie ma żadnego. Nie ma żadnego. Wszystkie przy karmiku. Też nawet białogłówek też jest przy karmiku. Zasuwają. I ptaki mam odrobaczone. Tu mam kawa- troszeczkę mam dla gdańskich. Jak dać wszystkim, ja jak daję, to panowie, to nie ma, czy to pocztowy, czy to biały, czy taki, no kurom nie daję. Te już troszkę podjadły. Tym więcej sypałem. A gdzie jest czerwony? Czerwony tu jest. Zobaczcie, takiego mam czerwonego. Rumunka. On niechętnie idzie. I Budapesztka jest na zielonych znakach. Nie wiem, czy ona je, czy nie. I wiedeński. Wiedeński je? No bank gdzieś je, bo nie ma go. Te głomodory bardzo fajnie jedzą. Później zgonimy. Mają wodę. Patrzcie, już pusto. Widzieliście pusty karmik. Jarek pocztowy. Z Woli. Dzisiaj szczepi. A ja odrobaczam, bo wczoraj od wieczorem odrobaczał. Zobaczcie, do suchej nitki wyjad- i wyjedzone. Ale one głodne były. Później zobaczę, gdzie karmy zostało, to im rozsypię. Które odejdą, to im dosypiemy.
Te już się najadły. Coś tam zjadły. Ja dawałem zawsze odrobaczenie do wody, ale koledzy z Rumi kazali mi do karmy, bo to jest inaczej. Dobra, uciekam, bo tam kolega przyjechał. Niech sobie jedzą, napiją się. Zobaczcie, niech sobie jedzą, się napiją. A gdańskim jeszcze damy. Gdańskim jeszcze tylko damy. I do, o, pocztowej, pocztowe już wyłażą na woliernię. Po południu później. Cześć, wody nie macie? Jedzenia nie macie, ta? Co tu? Wodę wylałyście. Wylałyście wodę. Macie tutaj środek na odrobaczenie. Starczy wam. Proszę. Wodę wylały, o. Wodę wylały. Dobra, głodne też będą. No już idą do żarcia. No i się tu boją troszkę. Zobaczcie. Kolega jutro wychodzi ze szpitala. Chyba je zabierze. Wojtek, zobacz, odrobaczone są drugi raz. Gołębie zdrowe, rześkie. Odrobaczenie. U mnie wszystkich gołębi, nie tylko. Mają żałować jakiegoś tam kawałka środka, żeby gołębie nie odrobaczyć się później. Lepiej dla gołębi jest po prostu. Dobra. O, jadą. Zobaczcie. Pocztowe powychodziły. Ta samiczka już super je. Zobaczcie. Co siedzi na wolierni. Nie zjadły. Samczyk tam siedzi na jajku, widzę. Tu na dole co tu się sparzyło? Tu już źle się sparzyło jedno, ale to je zaraz przeparzę. Ta samica, o, chce lecieć. Zobaczcie. Zobaczcie. Myśli. Później im zabiorę to jedzenie. Wszystko najedzone. Obrządki zrobione. Za jakiś czas pójdziemy jeszcze raz zobaczyć, co tam u nich. Za godzinę niecałą, o piętnastej trzydzieści jadę. Za godzinę niecałą. Dam tym ciemnym, bo tym ciemnym one głomodory. Ta groszka już drugi raz mi wróciła, to ta sama. Po blocie odchodzi albo nie wiem. Dobra, panowie, pogoda nie jest najgorsza. Można ganiać. Pozdro. Panowie, piętnasta trzydzieści, dorobiłem im jeszcze troszkę, bo bardzo chętnie jedzą, zobaczcie.
Chętnie jedzą, szybko pokażemy, bo muszę jechać na piętnastą trzydzieści, być na dworcu, ale trochę im dorobiłem. No cały gołębnik dwa i pół kilo im dorobiłem. Lepiej niech im troszkę zostanie. Też ze, środ- ze środkiem. Dobra, dobra, dobra. Niech sobie jedzą. Miałem puścić te wariatki małe, moje ciemne, ciemne, ciemne tygryski. Ale no zobaczcie, też sobie jedzą. Ale jak nie wyjedzą, to później to zabierzemy. Bo będę wiedział, że nas... O, taką. Taką tygrysicę przywiozłem, ma znaki zielone. Jest w klapie. Zobaczcie, na znakach zielonych. I czerwony tu jest. A gdzie jest ta wiedeńska? O, tu jest, to jest ta. Nie, to jest mój samczyk na niebieski, tu jest ona. Ona jest mniejsza. Na razie jeszcze ich nie parzę. No te już wyjadły. Wyjedzą, wyjedzą. Dobra, odniosę ten i może je zaraz spędzimy. Akurat zjedzą, za pięć minut zjedzą, bo tu już praktycznie nie ma nic. Dobra, jestem. Minęło tam parę minut. Mi się wydaje, że się najadły. Dwa razy je karmiłem. Tamtych nie puszczam. Wyjadły? No, tam takie sporadyczne żar- ziarka zostały. Niech się przelecą. Szybko nie mam czasu. Ale jeszcze... Niech się przelecą. No Buda. Hop, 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 hop. Mogło mi słabo, dopiero jadły. Drugą, drugie danie. Coś się boją. A boją się chyba z budy wyjść nawet. Gdzie boją się, boją się. No co jest? Oni już wchodzą nawet. No dawać. Coś się boicie, co? No wyjdź. No idź. Jeszcze dwa. A jeszcze tutaj są.
Ale boją się naprawdę, coś się boją. Będzie chyba dzisiaj, dzisiaj będzie łapanie. Jeszcze. Nawet nie wiem, czy wszystkie poleciały. Wszystkie. Dobra, akurat troszkę nagramy, żebym nie zapomniał im otworzyć. Zobaczcie. Jest coś schowanego? Nie. Panowie, drugie było karmienie. W karmiku tylko zostało resztka. W tamtym jest pięknie, wszystko wyjedzone. Później wieczorem jeszcze już im dam normalnego żarcia. Ale dwa razy dostaję pod rząd na odrobaczenie. Nie będę tutaj już stał. Który usiądzie, ten usiądzie. A już już jakiś usiadł. Zobaczcie, tak chodzą. Dzisiaj odrobaczanie. Dru- druga tura, czyli po dwóch tygodniach powtórka. No, poszły tak nawet, nawet. Tu gdzie są. Niech. Sześć. Te jajka zaczęły nieść. Te jajka też jeszcze mają. Niech sobie jedzą, w razie czego później na koniec im pozabieram, żeby nie miały nic. Damy tym, co mają puste karmiki. Tym tylko muszę wodę. Tam mają troszeczkę wody, z litr wody. Starczy, bo się napiły. Zobaczcie, najedzone. Coś tam latają. I jeden tylko spadł. Jeden spadł. No jest na klapie. A ten tutaj. Ale no dzisiaj ładnie to. Zimno jest ogólnie. Zobaczcie jak to tam. Coś tam się rwą do góry. Coś się rwą. Szkoda, że nie ma sąsiadów tylko. Tak to było wesoło zawsze. Ale trudno. Troszkę odeszły w tamtą stronę. Idą tam. Jeden jest tylko na klapie. Próbuje wejść do Budapesztu. Zobaczcie, jak się dzieciak pcha. Pcha się wystraszony jaki. Jeden tylko. sto dwadzieścia cztery w powietrzu. No już coś się zerwało. Rozerwały się część do siadania chyba. Boją się. Czują jeszcze w powietrzu jastrzębia.
No już chyba dzwoni do mnie. Muszę jechać. Akurat one chyba schodzą już. Ja tylko lekki przelot razem i tyle. O, już się coś rozerwały, wystraszyły się czegoś. Ale jeden na drugim prawie uderzają się, słyszę. Ale ładnie, ładnie pracują. Prawa, lewa, o teraz. Bolek już nie może tam strzelać. Będzie miała jastrzębia cały czas. Zobaczcie, na przybliżeniu. Zeszły troszkę niżej. Może jeszcze trochę pocisnę, żeby zeszły. Ale zimny wiatr jest. Prosto z Gdańska idzie wiatr. O, już część kle klepią już. O, już klepią tutaj widzę, że. Klepią, klepią. Idą w dach już. No i dobrze, akurat ja już jadę. Zobaczymy, jak tylko siądą, czy razem siądą, fajnie. Ale zimno wieje, we, we mnie centralnie wieje wiatr. No wylatały te parę sekund. Przybliżymy troszkę. Ładnie usiadły. Te też siądą. No tak powinny siadać, ale razem wszystkie. No zobacz, od razu będą wchodzić. Boją się strasznie. Ale przeleciały się. Odrobaczone już są. Już nie muszę odrobaczać, jeszcze jakaś kuracja przed sezonem lęgowym. Dobra, pozdrawiam serdecznie, komu się podobał. Ja wklejam te filmy. Zobaczcie, parę sztuk, jastrzębia nie było. Nie ma jastrzębia, bo zgonię, siądą. Od razu zamykam i nie uczę go tu, żeby były pod kratą gołębie. Muszą wchodzić, nie ma. Nie ma gołębia, żeby on ich nie widział w ogóle. Zobaczcie, jak się pchają. Ładnie wchodzą. Parę nie wejdzie, bo to będzie klepało, zaraz szukało, żerowało. Dobra, do zobaczenia, pozdrawiamy.